Grudnik, zygokaktus, kaktus bożonarodzeniowy lub szlumbergera. Ta roślina ma wiele nazw. Będzie ona tematem dzisiejszego odcinka. Zapraszam na Dom Pełen Kwiatów. Kaktus ten należy do najobficiej kwitnących. W pełni kwitnienia jest obsypany kwiatami, które mogą mieć kolor biały, łososiowy, różowy, fioletowy czy czerwony. Gdy nie kwitnie, uwagę przyciągają grube, mięsiste łodygi podzielone na segmenty, w których roślina magazynuje wodę. Zygokaktus tworzy spłaszczone, silnie rozgałęzione pędy złożone z wielu członów i ma zwisający pokrój. Kwiaty mają delikatny wygląd i występują na wierzchołkach pędów. Mogą osiągać długość od czterech do ośmiu centymetrów. Czas kwitnienia grudników przypada właśnie na grudzień. Często roślina ta jest ozdobą naszych domów w czasie świąt Bożego Narodzenia. A pochodzi ona z brazylijskich lasów tropikalnych. Warto o tym pamiętać, uprawiając ją w naszych mieszkaniach. Zygokaktusy w naturze żyją jako rośliny nadrzewne, epifity, w próchnicznym podłożu ubogim w wapń. Mają zawsze miękką wodę, wysoką wilgotność powietrza oraz stanowiska półcieniste, bez bezpośredniego nasłonecznienia. Dlatego w naszych domach dobrze czują się przy oknach od strony północnej lub zachodniej. Pielęgnowanie grudników dostosowuje się do terminu kwitnienia. Kaktus bożonarodzeniowy jest rośliną długowieczną i bardzo wytrzymałą. Ten zygokaktus rośnie u mojej teściowej już trzydzieści cztery lata, a dostała go, gdy był już kilkuletnią rośliną. Jest to piękna, stara odmiana kwitnąca na różowo. A jak pomóc naszym grudnikom w zainicjowaniu kwitnienia? Jeżeli nasz grudnik przekwitnie do końca stycznia, wczesną wiosną możemy go przesadzić. Od maja do lipca kaktus ten nie wymaga dużej ilości ciepła. Zadowala się temperaturą piętnastu do osiemnastu stopni Celsjusza. W tym czasie podlewamy go umiarkowanie i nie dopuszczamy do przesuszenia bryły korzeniowej. Pod koniec lata wprowadzamy naszego grudnika w stan spoczynku poprzez ograniczenie nawożenia i nawadniania. Od października do listopada możemy prawie całkowicie zaprzestać podlewania. Stawiamy wtedy roślinę w miejscu jasnym i chłodnym o temperaturze poniżej dwudziestu stopni Celsjusza. Może to być nawet dziesięć do dwunastu stopni. I czekamy, aż pojawią się pąki kwiatowe. Gdy się one pojawią, dostarczamy już wodę systematycznie i dbamy o nawożenie. Mniej więcej co dwa trzy tygodnie można zastosować nawóz lub odżywkę do kaktusów. Pamiętajmy, że grudnik nie toleruje stojącej wody. Ale nawet w niesprzyjających warunkach roślina ta przetrwa dłuższy czas i potrafi zakwitnąć. Chociaż nie lubi przeciągów i przestawiania, szczególnie w okresie kwitnienia.
Po zmianie miejsca kwiaty i pąki mogą opaść, co często jest spowodowane nie tylko zmianą stanowiska, ale przede wszystkim niewielkimi uszkodzeniami mechanicznymi. To zjawisko rzadziej występuje u nowych mieszańców, o kwiatach jasnoróżowych, pomarańczowych lub białych. Kwiaty są krótkotrwałe i żyją około dziesięciu dni, ale wobec tego, że kolejno rozkwitają następne, kwitnienie często trwa ponad miesiąc. Rozmnażanie zygokaktusów jest bardzo łatwe. Teściowa na pewno się nie obrazi, jak pobiorę kilka sadzonek z jej pięknego grudnika. Wystarczy oderwać wierzchołek pędu w miejscu łączenia się segmentów. Sadzonka powinna składać się z trzech, czterech starszych segmentów. Po odcięciu zostawiamy ją na kilka godzin w cieniu do zaschnięcia rany po cięciu. Potem sadzimy do mieszaniny torfu i piasku. Może być to podłoże do kaktusów i sukulentów. Aby uzyskać ładną kępę, można posadzić na przykład trzy sadzonki do jednej doniczki. I to wszystko na dziś. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka programu Dom Pełen Kwiatów.